Siema wszystkim, z tej strony SonyxPL. Dzisiaj będziemy dalej grali <sighs> właśnie w Unturned i dzisiaj wybierzemy się, nie będziemy budowali, chociaż to byście chcieli pewnie zobaczyć, ale wybierzemy się do bazy wojskowej, ponieważ wprowadzono pewną fajną rzecz, a tą rzeczą są czołgi. I to zamierzamy dzisiaj zrobić, znaleźć czołg. Więc idziemy do tej bazy wojskowej. Kurde, życie mi to mapa ratuje. Dobra, teraz skręcamy. Ja se tu w sumie auto zostawię. Wiecie co, nie, z Coltem pójdę. Ej, sam mam przy sobie to jak coś, to spokojnie. Tylko ja nie chcę tego używać, to najpierw tego używać będę, więc... Dzisiaj dziwnie spokojnie, wiecie? 20 FPS-ów, to jest dużo. Niezauważeni? Aha. To nie ja! Nie masz dowodów. Ej no, niedostrzeżeni. Dym! Fart! Dobra, może najpierw pójdziemy tutaj. W następnym odcinku miałem plany do... Chociaż nie, budowę to dokończę później. O, Military Vest. A co mam? Police Vest. To będzie lepsze. To salvage. W sumie to nawet mógłbym wyrzucić, ale skrapa mi trochę szkoda. O, Military Helmet. To też fajnie. Aha, Police Cap, dobra. Dobra, coś jeszcze tutaj mamy? Nie specjalnie, no to schodzimy. Ała. Mogłem tego nie robić. Wypad w nocy jest, więc trochę mniej będziecie chyba widzieli. Daj, bitch! Nie, no, nope, nope, no, kurde, co mi kurde lagujesz kompa, kurde, jesteś taki kurde, że aż kurde. Że muszę zjeść te chipsy. Ja to będzie na spokojnie. I to sobie jeszcze wypiję.
Czy coś jeszcze jest? Nie. To mi się przyda. O, czy ja mam Prisoner top? Nie, nie chcę. Ja biorę to. A scrap metal wywalę. Jakoś nie czuję, że mi jest potrzebny. Nie to, nie to, cholera. Oj. Coś chyba źle zrobiłem. To pick up. To pick up. Dwa są? Co jest? Aha, bo ja z tego nie mam. Czekajcie. W ogóle to jest kuloodporna, więc... Kurde, się trochę źle zrobiłem. No i to se ubiorę. Aha, tu mam ekwipowane. To wkładam. Pick up. Salvage. Pick up. Co to? O, fajnie, smoke. Birch logi, dobra. Może to na szczęście. To będzie lepsze. O, jeszcze jeden birch log. Wiem, sorka za to, że tak czekacie. A ciebie się nawet zabijać nie opłaca. Czy to jest czołg? Nie, to jest transporter pancerny. Ale mamy czym jeździć. Widzę, że ten mój Buttercup już mniej zadaje. O kurde. O, to jest fajne auto, no. Co my tu się cykamy? A już nie chce mi się tych smoków rzucać. Raczej nosić. Military barrel. Do czego? GPS! Fajnie! Co to? Barrel. Czyli mamy teraz całą mapę! Prawie. Bardzo się cieszę. Czyli czarta chyba możemy wyrzucić. Gdzie ja mam czarta? Czorta. Czort. Nie ma czorta. <laughs> Aha, bo to nie ta gra, dobra. Spoko, ludzie. Sandbagi, okej. Z nich można coś budować. A muszę coś wypić. I tak wypić smoka.
Cheese pożrę. Mi to napełni, chociaż to bym bardziej pożarł. No to więcej da tej wody. Tak, to to pożrę. Czego? No kurde i co? Się nie ruszysz teraz. Gin! O Jezu. O! Fajnie! To będzie lepszy. O tego bater coś tam. O Jezu, ja mam mało strasznie HP. Kurde. Widzisz, co zrobiłeś? Nie, nie. Kuźwa. Wkurzyłem się. Znowu. To mogę jeszcze ewentualnie wziąć. Przecież shotgun tu może się trafić, to wezmę. Na wszelki wypadek. O Jezu, jak się złożyło. Ja myślałem, że to ręka. O, Avenger. Fajnie. On jest chyba od tego lepszy. I ma więcej naboi w dodatku. Więc jest fajnie. Co to? Jezus. To już mam, to już było. To już było. No i tu nic więcej nie ma. Już myślałem, że czołga zobaczyłem. Dobra, czas przetestować. Ten military knife'a. Dodge! Dodge! Tak samo jak tamten to. To tak średnio się opłacało, tylko do wyglądu. Kurde, muszę sobie zjeść tego. Wszystko teraz jem. Naprawdę, ja tej wody potrzebuję. To mi wody nie... Milkbox! Fajnie. O, i to jest dobre. Co to? Masa. Średnio. Tu coś może być? Nie, nic nie ma. Wszystko mam, więc...
Tam coś jest. Nie, zostaw Heniu, Zeniu, cokolwiek. Gówniarz. Jeden. Jeep. Fuck. Ale jest... Co to? Co to ma być? Co to jest? O, nie mogę spać. No dajcie, kurde. O, tank trap. Fajnie. Nie, tędy nie wyjdę, bo po bokach są zombie. O, dynamit. Przeoczyłem. Już jestem po przerwie, zebrałem te sobie explosivesy. Dobra, tu raczej coś jest. No nie, tak niespecjalnie. Nie! Zabijesz mnie! Heniu, Zeniu, czy cokolwiek! Jezu, znowu 2%! No to zastrzelę! Tak zrobię i headshot. I co mi powiecie? Zamorduję was! Naprawdę, to już wnerwia. To już po prostu wnerwiło mnie. Tank trap przyda się. Nie wiem, czemu te tank trapy są takie... Ile one zajmują? No, jakim cudem takie coś waży tak mało? Dobra, to jest chyba... Tu jest bardzo dobry widok. Więc wiecie co? Ja się tu rozejrzę. Muszę sobie skraftować kanister. Wiecie? Muszę. Kanister na benzynę. Tu są toolsy. Tu są tu. O, tu są. No drewna potrzebuję, no nie? A jak się robi birch planki? Girl. Jezu, nie, naprawdę? Potrzebuję piły. Ja akurat piły nie mam. Damn son, wyjeżdżam stąd czołgiem. Na kozaka. O Jezu, i bym spadł. Dobra, HP mi się odrestaurowało. Trochę, chociaż. Więc wsiadamy, wracamy i kończymy odcinek.
Idziemy spać.
Jerrycana akurat nie mam. Cholernego kanistra. Chociaż nie, mogę jeszcze, dobra, posprawdzam te. Nie, tu byłem.
Dobranocka już była, tak?
Chociaż ten ma 13%, o ile pamiętam. No, 14. Cholera, no! Tego kanistra znaleźć nie mogę. To wsiadam tu.
Chciałem powiedzieć.
Dobra, koniec z kolegami.
Dobrze, już jestem. Jo. No. Oj. Coś. Coś. Coś mi nie pykło. Chyba mogę tak robić. Wysiadam i nogami. Bo stąd nie wyjadę. Cholera. Mam Avengersa. Który pierwszy? Żaden, to dobrze. O Jezus. Dobra, uwinę się stąd szybko. Fajny odcinek. Wait. To się przyda. Nie, to nie jest, to się nie przyda. Naprawdę gonią mnie? Dobra, już nie cackam się. Nie! Fuck this meine shitter. Damn son! Where'd you find this? No nie, tu też obstawili? Uciekam.
Meine kleine Kinder.
Dobra, biegnę dalej.
Meine kleine Kinder.
Nie wracam się. Dobra, chyba... O Jezu, 1 FPS. Chyba się udało im uciec, więc wsiądę do auta, ponieważ jestem bliski śmierci. Bardzo bliski. O, widać już mój ambulans. Więc chyba udało się uciec. Przepraszam za FPS-y. Uff, uff, uff. Kurde, szkoda, że tam nie ma energii. Więc dobiegnę do tej karetki nieszczęsnej. I zakończymy odcinek.
Więc na tle tej karetki komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i siema.